Mamo, poczytaj nam.
Pucio może być?
Tak!
To poczekajcie chwilę, zaraz przyniosę. Dziwne, ale w pokoju na półce nie ma ani jednej książeczki. Na pewno odłożyłyście je na miejsce?
Tak!
Znowu coś dziwnego dzieje się w naszym domu. No nic, nieważne, poczekajcie, poszukam. Słuchajcie, nie znalazłam książeczek, ale mam to. Otwieramy?
Tak!
Chcecie znaleźć swoją zgubę? Podejmijcie ze mną próbę. Rozwiązanie tej zagadki i wygranie pewnej gratki znajdą panie w grodzie Kraka, przy fontannie, obok ptaka. To jakaś zagadka. I autor mówi, że jak ją rozwiążemy, to wygramy prezent. Podejmujemy wyzwanie?
Tak!
Może zapytamy fajniaki, czy nam pomogą.
Super plan! Fajniaki!
Jestem. Macie jakiś problem? Tym razem to nie problem, tylko zagadka. Słyszę zagadka. Ja uwielbiam zagadki. Opowiadajcie, o co chodzi? Bzz, czekajcie na mnie! Bzz. Słuchajcie, jakaś dziwna sprawa. Dziewczynki chciały czytać książeczki Pucia. Patrzymy na półkę, a tam zamiast książeczek liścik. Ho, ho, liścik? A co w nim było napisane? Słuchajcie. Chcecie znaleźć swoją zgubę? Podejmijcie ze mną próbę. Rozwiązanie tej zagadki i wygranie pewnej gratki znajdą panie w grodzie Kraka, przy fontannie, obok ptaka. Nie mam pojęcia, o co chodzi. No, Gród Kraka to Kraków, czyli miasto, w którym mieszkamy, tak? No tak, ja też to tak rozumiem. Ho, ho. No i generalnie chodzi o to, że jak podejmiemy się rozwiązania zagadki, to czeka na nas jakaś nagroda. Dokładnie tak. My z dziewczynkami chętnie podejmiemy się tego wyzwania i spróbujemy odnaleźć tą gratkę. Idziecie z nami? Bzz, no jasne, ciekawe to wszystko. My lubimy takie łamigłówki. Tylko ja nie mam pojęcia, o co chodzi z tym ptakiem i fontanną. Mam pewną myśl, ale musimy to jeszcze sprawdzić. Chodźcie dziewczynki, jedziemy!
Słuchajcie, na moje oko to jest chyba to miejsce. Jest tu mnóstwo gołębi, które są wizytówką tego miasta. Szukajmy tutaj.
Pójdę tędy. Może tam coś będzie. No niestety nic nie widzę. To ja może popatrzę tutaj. Niestety ani śladu. Nic a nic nie widać. Muszę być czujny, żeby niczego nie przegapić. Może tutaj coś będzie. No nie. Ani śladu po zagadce. Jest fontanna, są gołębie, ale ani śladu wskazówki. Mam wątpliwości, czy dobrze wybraliśmy to miejsce. Bzz, gdzie to może być? O, jest! Mam kolejny liścik! Mam liścik! Mam liścik!
O, daj mi, przeczytam. Brawo moi tropiciele, jednak kroczek to niewiele. Jeszcze kilka wam zostało, choć naprawdę bardzo mało. Nowy liścik koło smoka, co ma dwa czerwone oka. Zionie ogniem przy Wawelu, choć blaszany straszy wielu.
Kolejna wskazówka koło smoka. Wiecie, gdzie to jest? Bzz, tak, tak, ja wiem, chodźcie za mną. Bzz, to tutaj! Blaszany smok koło Wawelu. Widzicie, jak zionie ogniem? Super atrakcja!
Bystra jesteś, o tego smoka chodzi. Dobra, chodźcie, szukamy. Kto znajdzie, woła resztę.
Okej.
To może być? Jest, tu mam! Dajcie! Fajniaki, fajniaki, znaleźliśmy liścik! Trop ze smokiem, łatwa sprawa. Macie u mnie małe brawa. Teraz czeka was wyzwanie, dostaniecie tutaj danie. Jadłodajnia znana w świecie, wszyscy o niej dobrze wiecie. Kupiec dał jej swe nazwisko, było wielkie to panisko. Dla monarchów ucztę wydał, czym się bardzo wszystkim przydał. Król Kazimierz mu dziękował, bardzo hojnie obdarował. Sama uczta słynna w świecie, czy już wszystko o niej wiecie?
Uuu, trudne.
Tym razem ja wiem, co to jest. Choć przyznaję, to bardzo trudna zagadka. To restauracja Wierzynek, która mieści się na rynku. Chodźcie, pokażę wam. To tutaj. Szukamy dalszych wskazówek.
Mam, jest liścik.
Daj mi, przeczytam.
Brawo, moi przyjaciele! Tropów zostało już niewiele. To ostatnia dziś wskazówka, będzie jakaś mądra sówka, co rozwiąże mą zagadkę i zdobędzie supergratkę? Dom to wielki, okazały i dziedziniec ma wspaniały. Król, królowa i dworzanie, cała świta, piękne panie. Kiedyś oni tam mieszkali, wszystkie kąty dobrze znali. Może już odpowiedź znacie i w tej chwili tam już gnacie?
A to o czym zagadka? No, o jakimś wielkim domu, w którym mieszkał król.
To chyba chodzi o Wawel. Chodźcie, pokażę wam. Jesteśmy na dziedzińcu Wawelu. Gdzieś tutaj schowany jest prezent. Rozdzielamy się i szukamy. Kto znajdzie, woła resztę.
Ho, ho, gdzie ten prezent może być? Nic mi nos nie podpowiada. Może prezent jest schowany w tych ślicznych kwiatkach, ale pachną. Mogłabym tu zostać na cały dzień. No nic, prezentu nie widać. Bzz. Może ja polecę tutaj. Bzz. Trzeba się tylko dobrze rozglądać. Mam! Mam! Jest paczka! Fajniaki! Mama! Mam prezent!
Słuchajcie, chodźcie szybko do domu, otworzymy tam prezent.
Otwieramy, bo już się doczekać nie mogę. Dziewczynki, otwierajcie!
Wow! To nowa książeczka od Pucia! Pucio w mieście! Ciekawe, od kogo dostaliśmy taki fajny prezent. Ale to się może wyjaśni w kolejnych odcinkach. Oglądajcie koniecznie i zostawiajcie dla nas łapki w górę za taki super odcinek i rozwiązane zagadki.
A my jeszcze mamy pozdrowienia dla Kingi Sowy z Przemyśla. Pozdrawiamy Cię serdecznie i dziękujemy, że oglądasz nasz kanał. Pamiętajcie, żeby wcisnąć subskrypcję, to nie przegapicie kolejnych naszych przygód. Pa, pa! Pa, pa!